Witam w części numer dwa szklarni przydomowej. Mamy już grudzień. <coughs> Trochę chory jestem. Postanowiłem nakręcić drugą część, ponieważ pierwszy filmik już jest obejrzany około czterystu, obejrzało około czterystu pięćdziesiąt osób. Jesteśmy w szklarni. Heh, motyl się pokazał. Śnieg trochę na dachu. Co tu doszło? Doszedł grzejnik. W pierwszej części jeszcze grzejnika raczej nie było. O, suszą się rękawiczki. Taki oto systemik mam. Wiatrak od wentylatora. Rura. Plus czasowy włącznik. Co jakieś godzinę włącza się na piętnaście minut i dzięki temu powietrze jakoś krąży. I w pierwszej części jeszcze nie było oto tej półeczki. Musiałem zrobić, bo zrobiło się troszeczkę ciasno. Śnieg na dachu. A w środku? No nie no, tu to akurat podgrzał, podgrzało słońce. Mamy godzinę około po dziesiątej, dziewiętnaście stopni jest. Za jakąś godzinę, dwie powinno tu już być co najmniej trzydzieści. Ale mam tam w górnej części okieneczko i sobie wietrzę. Co tu mam u góry? Już wchodzimy. O Boże szpański, zapomniałem szczerze. No tutaj to mam limę rosę, która będzie kwitła. Lilię drzewiastą może zakwitnie, zobaczymy. Cytryna skierniewicka. Chwilę, żebym się nie spitolił. Numer jeden, puszcza nowe przyrosty. Mało tego, będą kwitły. Trachycarpus, palma, ma się dobrze, wszystko jest ok. I zobaczcie tą cytrynkę. Jeszcze nie miałem tak, nie miałem tak obfitego, no nie kwitnienia, no. Tak, jak to powiedzieć, no. Nie miała jeszcze tyle pąków kwiatowych, o. Zobaczcie tam. Wszędzie pełno pąków kwiatowych. Nie wiem, czy je utrzyma. Może tam też widać co nieco? Bo jeszcze nie było wielkich mrozów po minus dwadzieścia. Były tylko przymrozki takie po minus cztery. Schodzimy na dół. No i taką właśnie pipułeczkę sobie strzeliłem. Oczywiście muzyczka musi grać.
Tak to wygląda ta właśnie moja palmiarnia. O, i palmus. Miałem trzymać palmę w piwnicy. Zmieściła się bez problemu, tylko podciąłem parę liści od dołu. Cykas rewolta też pięknie rośnie. <coughs> Sorki, bo zdycham jeszcze trochę. No, ogólnie dużo się nie zmieniło. Oczywiście, jak zwykle coroczny problem z zimowaniem Ensete glaucum. Jak tu nocami temperatura najniższa, jaka zanotowano do tej pory, to było plus osiem albo plus siedem z przecinkiem, no. No i nawet taka temperatura i widać ciężko się zimuje, mimo że się pali w piecu. Co tu jeszcze? Juki doszły, juka rostrata. I tuż tu zostanie co najmniej do marca. A tak wszystko rośnie. Nie widać, żeby tutaj była już zima. Chociaż jeszcze jest jesień. Momencik, napój przestawię. No, juka roz, yy, rigida. Wszystko jak na razie. O, kolejne maureli musiałem, znaczy nie maureli, tylko glaucu musiałem przyciąć, bo lipnie się trzyma, lipnie. Ten w miarę się trzyma, o. Ale już mi ich nie żal szczerze, bo co rok jest walka o, o to, żeby przezimowały. Reszta bananków też tutaj ładnie sobie rosną. I mam nadzieję, że mróz tu nie wejdzie. To by byłoby na tyle, bo nie wiem co gadać szczerze. Możecie się pytać, w razie czego to odpowiem. Paulownia oksytre jeszcze jeden liść trzyma. No, ale już to chyba dni są policzone. I trzeba będzie ją troszeczkę w chłodniejsze miejsce wstawić. O, palma Waszyngtonia. Na razie jest wszystko ok. Liście środkowe są zdrowe. Widać, nic jej tam nie przeszkadza. Kolejny film za jakiś czas. A, dobra, jeszcze welutynki. Niestety, ale widocznie jest za zimno, żebym doczekał się nasion z bananów. Może, może, ale wątpię. Tu tak samo, bo obciąć musiałem kwiat. Trzeci zaczyna kwitnąć, zobaczcie. Mały listek, tak jak w poprzednich filmikach mówiłem, pierwszy jest, pierw jest mały listek i potem będzie kwiat. Szkoda, że nie zaczął rosnąć tak w styczniu. To wtedy byłaby szansa, że doczekam się bananów, bo już dni są dłuższe. Styczeń, luty, no. Także zobaczymy.
Polecam sobie coś takiego zbudować. Przy chałupce ciepło wpada z piwnicy, bo jest piec. Przy okazji jest grzejniczek, nadmuch. A jak jest cieplutko, no to widzicie sami, jak temperaturka rośnie. A zresztą zaraz wam pokażę. Filmik na razie nagrywam sześć minut i jest dziewiętnaście przecinek siedem na poziomie około sto osiemdziesiąt centymetrów. No, pozdróweczka, do następnego razu.